Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Czy narcyz dobrze się bawi bez ciebie? Czy bez ciebie narcyz dobrze się bawi? Czy przyjemnie spędza czas? Odpowiedź nie jest taka prosta. Odpowiedź nie jest taka łatwa. To, jak narcyz rozumie zabawę, dobrze spędzany czas, może się znacznie różnić od tego, jak ty to rozumiesz. Zwykle narcyz rozumie zabawę poprzez pewną formę ucieczki. Poszukuje odwrócenia uwagi, poszukuje ulgi, ulgi od nieprzyjemnej rzeczywistości, poszukuje rozrywki, poszukuje zaangażowania w fantazję. To, jak narcyz rozumie zabawę, jest zaburzone, jest odwrócone. Szuka odwrócenia uwagi od nudnych aspektów codziennego życia. Angażuje się w określone czynności i zachowania, by uwolnić się chociaż na chwilę od ciągłego uczucia pustki, depresji, ogólnego smutku, nostalgii. Wiele z tych czynności, wiele z tych zachowań może być ryzykownych, może być uzależniających. Mogą one dostarczać narcyzowi poczucia nagrody, nawet wówczas, gdy jest to zagrożeniem dla jego zdrowia czy życia. Tak właśnie narcyz rozumie rozrywkę. Tak narcyz przypisuje sobie dobrą zabawę. Tak stara się spędzać przyjemnie czas. Idea zabawy, idea rozrywki u narcyza zwykle będzie jakąś formą ucieczki.
Może to uwzględniać alkohol, narkotyki, pornografię, seks, imprezy, kluby, bary, zakupy, hazard, gry i filmy lub cokolwiek innego, co pomaga mu odwrócić uwagę od otaczającej go nieprzyjemnej, nieprzyjaznej rzeczywistości. Narcyz znajduje również przyjemność i rozrywkę kosztem innych osób, kosztem innych ludzi. Narcyzowi sprawia satysfakcję, gdy sprowadzi kogoś do parteru, gdy uda mu się sprawić, że ktoś poczuje się gorzej. Dla narcyza satysfakcjonujące jest obrażanie innych ludzi, sprawianie, że czują się gorsi, że czują się mniejsi niż są w rzeczywistości. Takie zachowanie, taka sytuacja sprawia, że wtedy narcyz czuje się kimś więcej niż jest w rzeczywistości, co po raz kolejny jest pewną formą ucieczki. To pomaga narcyzowi odwrócić uwagę od nieprzyjemnej rzeczywistości. Podczas gdy dla narcyza jest to rozrywka, dla ciebie może to już nie być wcale rozrywką. Normalna, zdrowa osoba znajdzie satysfakcję, zadowolenie, rozrywkę w rzeczywistości, skupiając się na rzeczach naprawdę ważnych, na rzeczach, które mają znaczenie, czy to rozwój osobisty, głębsze rozmowy, bliskość, natura. Takie rzeczy zadowolą ludzi, którzy potrafią cieszyć się życiem. Problem w tym, że narcyz nie potrafi cieszyć się własnym życiem. Dlatego spędza każdy dzień, starając się odwrócić swoją uwagę od własnego życia. Robi tak poprzez różne formy, rodzaje ucieczki. Inaczej mówiąc, jest to eskapizm.
Cokolwiek, co uśmierzy ból, cokolwiek, co go znieczuli, podczas gdy te aktywności, te zachowania mogą wydawać się tymczasową ulgą, to ból nie znika, nie przechodzi. Rzeczywistość i ból powracają, a im więcej czasu upływa, tym bardziej narcyz staje się odklejony od rzeczywistości. Narcyz staje się coraz to bardziej osadzony w różnej formie ucieczki. Narcyz jest pusty i martwy w środku. Jest bardziej maszyną niż człowiekiem. Normalne, zdrowe osoby nie uciekają od prawdy, od rzeczywistości. Są zmuszone zaakceptować prawdę i rzeczywistość, niezależnie od tego, jak bolesna by ona nie była. Narcyz nie jest do tego zdolny. Narcyz tak nie postępuje. Narcyz robi wszystko, co w jego mocy, by odwrócić uwagę od bólu, od wstydu. Narcyz robi wszystko, by odwrócić, rozproszyć swoją uwagę od rzeczywistości. Właśnie dlatego narcyz jest zawsze taki zdenerwowany. Właśnie dlatego narcyz jest zawsze taki nieszczęśliwy. Jest tak, ponieważ narcyz tak naprawdę nie żyje. Nie żyje w rzeczywistości. Podczas gdy może się tak wydawać, że dobrze się bawi, to nie jest to prawdziwe. Nie jest to rzeczywiste. Nie jest to autentyczne. Narcyz po prostu znalazł sposób na to, by oszukać swój umysł. Oszukuje, okłamuje samego siebie, wierząc w to, że dobrze się bawi. Narcyz często przyjmuje różnego rodzaju substancje psychoaktywne lub angażuje się w czynności lub zachowania, które pomagają mu w ucieczce od rzeczywistości.
Nie różni się to od alternatywnej, wirtualnej rzeczywistości. Narcyz stworzył własne symulacje. Symulacje, które są bardziej dla niego korzystne. Narcyz stworzył symulację tego, jak chciałby widzieć swoje życie. Narcyz odrzuca każdego, kto nie wierzy w jego symulację. Narcyz odrzuca każdego, kto nie akceptuje, nie potwierdza, nie wspiera jego iluzji. Każdy, kto nie uwierzy w to, co narcyz stara się pokazać, stara się odegrać, każdy zostanie odrzucony. To sprawia, że narcyz jest jedynie otoczony ludźmi, którzy wierzą w iluzję. Jest to psychoza. Wspólna psychoza. Ludzie wokół narcyza ulegają złudzeniom. Wierzą, że to jest rzeczywiste. To tak, jakbyśmy mieli do czynienia z grupą pijanych osób albo z grupą naćpanych osób. Oni też myślą, że świetnie się bawią, przyjemnie spędzają czas i wydaje im się to prawdziwe, rzeczywiste. Lecz dla każdego, kto jest trzeźwy, kto nie wie, co przyjęli, dla takich osób wyglądają na szalonych. Wyglądają na obłąkanych i nienormalnych. Wyglądają na wykolejonych, na odklejonych od rzeczywistości. Tak samo jest w przypadku narcyza. Narcyz jest pozbawiony kontaktu z rzeczywistością. Jest od niej odklejony. Narcyz znalazł sposób, by oszukać własny umysł. Znalazł sposób, by uwierzyć w to, że dobrze się bawi. Lecz to nie jest prawda. To nie jest rzeczywistość. Czynności i zachowania, których się podejmuje, Są często czymś odwrotnym od tego, co uważasz za dobrą zabawę, za rozrywkę. Są to jedynie formy eskapizmu. Są to formy ucieczki. Czasami narcyz celowo będzie podejmował czynności i zachowania, którymi się interesujesz. Czasami narcyz będzie zajmował się tym, co tobie sprawiłoby przyjemność. Narcyz postępuje tak, ponieważ jest to próba projekcji jego zazdrości. Próbuje projektować, przerzucać zazdrość na ciebie. Narcyz chce, żebyś przejął jego emocje, jego uczucia. Kiedy narcyz cię widzi, to często angażujesz się w coś, w czym on chciałby brać udział. Chciałby być tego częścią. I to sprawia, że czuje się w określony sposób, lecz narcyz nie chce mieć do czynienia z rzeczywistością, nie chce zaakceptować swoich emocji, nie chce ich uznać za swoje. Jest to dla niego zbyt bolesne. Narcyz woli projektować swoje emocje na ciebie i tak właśnie bardzo często postępuje. Postępuje tak poprzez zaangażowanie się w czynności i zachowania, które ty lubisz. Mogą one nawet nie sprawiać przyjemności narcyzowi. Mogą one nie być wcale rozrywką. Mogą być one dla niego nudne i niesatysfakcjonujące. Możesz na przykład lubić spacery, przyrodę, naturę i tylko dlatego, że narcyz wie, że tobie to sprawia przyjemność, tylko dlatego narcyz zacznie cię naśladować, zacznie robić sobie zdjęcia, zacznie udawać, że spędza cudownie czas na łonie natury, lecz tak naprawdę w głębi narcyz jest nieszczęśliwy. Narcyz nie widzi w tym żadnego sensu, żadnego celu. Nieraz uważa to za nudne i głupie.
Narcyz jedynie udaje, że dobrze się bawi w ten sposób. Postępuje tak, ponieważ wie, że tobie to sprawia przyjemność. Narcyz chciałby móc odczuwać to samo, co ty. Chciałby mieć tą możliwość, by te same rzeczy, które tobie sprawiają przyjemność, by jemu też sprawiały przyjemność, lecz nie jest to możliwe. Narcyz nie jest w stanie osiągnąć spełnienia, satysfakcji, robiąc to samo, co nam przynosi spełnienie i satysfakcję. Narcyz chciałby móc być po prostu normalnym. Chciałby mieć tą możliwość, by móc cieszyć się rzeczywistością. Lecz by to mogło być możliwe, to narcyz musiałby zaakceptować wszystkie negatywne aspekty rzeczywistości, takie jak określone emocje, uczucia. Zamiast projektować je na innych ludzi, narcyz musiałby je zaakceptować. A jest to dla niego zbyt bolesne. Zbyt bolesne, by mieć z tym do czynienia. Dlatego też narcyz kontynuuje swoją symulację. Kontynuuje symulację, którą stworzył, by odwrócić uwagę od nieprzyjemnej rzeczywistości. Narcyz oszukuje swój własny umysł, okłamuje samego siebie i wierzy w swoje kłamstwa. Narcyz oszukuje swój umysł, wierząc w to, że dobrze się bawi. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.